Dzień dobry. W dzisiejszym materiale chcieliśmy Państwu zaprezentować trzecią już generację naszego kultowego, rodzinnego S U V-a, starszego brata Qashqai'a, Nissana X-Traila. W designie nowego X-Traila widać powrót do korzeni. Mamy tutaj do czynienia z masywną, muskularną stylistyką, przywołującą nam przed oczy wygląd pierwszej generacji X-Traila. Kolejna odsłona zmienia zasady gry na rynku motoryzacyjnym. Wszystko dzięki innowacyjnemu napędowi e-POWER e-four C E, czyli elektryk na benzynę. Sercem nowego S U V-a jest pionierski układ e-POWER, w skład którego wchodzi wysokowydajny akumulator, silnik spalinowy o zmiennym stopniu sprężania i pojemności półtora litra, generator prądu, falownik oraz silnik elektryczny o mocy dwustu czterech koni. Oryginalność technologii polega na tym, że silnik benzynowy jest wykorzystywany wyłącznie do produkowania energii elektrycznej, a jedynym źródłem napędu kół jest silnik elektryczny. Nissan X-Trail dostępny jest również ze specjalnie zaprojektowanym dla zelektryfikowanych pojazdów napędem na cztery koła e-four C E. System zapewnia doskonałą trakcję i pewne przyspieszenie we wszystkich warunkach dzięki najbardziej zaawansowanej technologii kontroli napędu na cztery koła. Układ z dwoma silnikami elektrycznymi generuje całkowitą moc dwustu trzynastu koni, a dzięki tylnemu silnikowi o mocy stu trzydziestu sześciu koni i dwustu niutonometrów pozwala na dynamiczne przyspieszenie od zera do stu na godzinę w siedem sekund w suwie, który waży blisko dwie tony. Zasiadając pierwszy raz za kierownicą nowego X-Traila, czujemy się, jak już byśmy tym autem kiedyś jeździli. Wszystko zostało zaprojektowane w bardzo intuicyjny sposób. Zaawansowane technologie Nissan Intelligent Mobility dostępne są na wyciągnięcie ręki kierującego, a wszystkiemu przyświeca naczelna zasada priorytetu komfortu i jakości. Materiały klasy premium, inteligentne funkcje i dobrze przemyślane detale wzbogacają wnętrze pojazdu, które cechuje się najwyższej klasy wzornictwem i praktycznością pod każdym względem. Kluczową funkcją poprawiającą bezpieczeństwo jest zastosowanie wyświetlacza head-up, który pokazuje najważniejsze informacje na linii wzroku kierowcy, jak na przykład wskazówki z nawigacji, informacje systemu wspomagania czy aktualne limity prędkości. Aby poprawić komfort i uczynić jazdę jeszcze przyjemniejszą, nowy X-Trail oferuje zaawansowane systemy informacyjno-rozrywkowe z szerokim zestawem zintegrowanych funkcji. Między innymi łatwym i bezproblemowym podłączaniem smartfonów oraz Nissan Connect Services, specjalną aplikacją służącą do komunikowania się z samochodem i monitorowania jego funkcji. Dziękujemy za poświęcony czas, a po więcej szczegółów i przede wszystkim jazdy testowe zapraszamy do naszych salonów.